1 września 1939 roku o świcie padły pierwsze strzały na Westerplatte. Tego samego dnia Luftwaffe zbombardowała Wieluń, bezbronny cywilny cel. Polska, mimo ogromnej przewagi wroga, walczyła na wszystkich frontach. W Warszawie, na Helu, w górach i na polach Mazowsza. Bohaterowie Westerplatte wytrwali 7 dni zamiast planowanych 12 godzin. Cywile uciekali przed samolotami nurkującymi na drogi. Wehrmacht testował nową taktykę, Blitzkrieg, błyskawiczną wojnę. A 17 września zdradziecki cios ze wschodu. Polska padła, ale opór trwał. W kraju i na emigracji. Ten dzień zmienił historię świata na zawsze.